Witajcie. Pamiętacie to jeszcze?
Rzut rożny, ależ bardzo dobrym zwodem tutaj zmylił zawodnik yy, yy, Orlando Pirates! jeden do zera, Fifaczka! siedemnaście! Fantastyczna główka! Co się wlecze, to nie uciecze. Idealne zagranie. A jeszcze po rykoszecie piłka wpada do siatki.
Pamiętacie, to powraca.
Tak, mamy rzut karny. Predator dwadzieścia osiem podchodzi do tego. Uwaga, Predator dwadzieścia osiem, jeden do zera dla Orlando Pirates. Predator po prostu potwierdza swoją formę z tamtych meczy. Zdobywa bramkę z rzutu karnego na jeden do zera i na
Najlepsza seria Damiego Sport H D na jego kanale. Wraca na salony. Zapnijcie pasy.
Więc zaczynamy znów po raz kolejny szóstą edycję Kariery Widzów. Siemanko, z tej strony oczywiście Damian z kanału Dami Sport H D. Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie na filmie promującym szóstą edycję serii Kariery Widzów. Pamiętacie, graliśmy w latach FIFA siedemnaście, osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dziewiętnaście i dwadzieścia dwa akurat nie było. Szósta edycja, to już jest coś, bo pamiętam w FIFA siedemnaście, jak tworzyłem właśnie tą karierę, pomyślałem sobie, a to będzie tylko na chwilę, a tu się okazało, że jest tak było wielkie zainteresowanie, że popchnęliśmy to dalej. Także jakie są warunki? Pewnie się zapytacie, już Wam mówię. Musicie zostawić przede wszystkim pod tym filmem łapkę w górę, subskrypcję nam na tym kanale przede wszystkim, no i napisać komentarz, że chcesz takiego zawodnika. No i później spotykamy się na live na Twitch T V slash ukośnik Dami Sport H D i tam tworzymy widzów do nowej kariery. Wszystko chyba wyjaśniłem i przypominam Wam, że możecie mnie obserwować też oczywiście na TikToku, a przede wszystkim też e, tutaj na e, wszystkich social mediach, Instagram, Twitter, em, Facebook, no i przede wszystkim na Twitchu. Zostawcie obserwację na Twitchu, jeżeli chcecie być em, poinformowani o tym, co się w tym momencie aktualnie u mnie dzieje na live'ach i kiedy są live'y, bo nie wiem, czy wiecie, ale dzisiaj w nocy live'a miałem, także zapraszam Was bardzo serdecznie. I przypominam jeszcze raz, pod tym filmem łapka w górę, subskrypcja na moim kanale i komentarz, że chcecie takiego zawodnika. Ja przypinam serduszko i potem już Was kieruję na platformę Twitch T V. Oczywiście pojawi się, pojawią się też komunikaty, kiedy będę takiego live'a robił, gdzie, gdzie będę tworzył tych zawodników, więc nie przedłużam, rozpoczynamy. Szósta edycja Kariery Widzów Dami Sport H D. Także trzymajcie się i życzę Wam, żebyście się w tej karierze też pojawili. Na razie i piona. Elo.